Witajcie! Na dzisiaj, jak widzicie, przygotowałam znowu dla Was wzór. Wzór, który bardzo dobrze nadaje się na wiosenne, czy później na chłodniejsze dni letnie, jako szal, na szal, czy na chustę na przykład. Bardzo łatwy w wykonaniu, wygląda to dosyć trudny wzór wygląda, ale jest naprawdę bardzo łatwy w wykonaniu. <clears throat> Ten wzór nadaje się, tak jak powiedziałam, na szaliki, czy na szersze takie szale na ramiona, ponieważ jak widzicie, z obu stron jest bardzo fajny. Tu macie jedną stronę i tutaj drugą stronę. W sumie można powiedzieć, że tu nie ma dużego znaczenia, która jest prawa, a która jest lewa strona. Tu jest właściwie prawa strona, lewa wygląda prawie identycznie. Jak widzicie, tu nie ma żadnej dużej różnicy. Oczywiście szkicu nie mam do tego wzoru. Możecie sobie w trakcie, jak będę Wam pokazywała powoli, możecie sobie to zapisywać i razem ze mną robić. Wzór jest, tak jak powiedziałam, łatwy, wygląda trudny do zrobienia, ale jest naprawdę bardzo łatwy. Liczba oczek jest podzielna przez 6. Liczba oczek podzielna przez 6 plus 2 oczka dla brzegowe. Ja tutaj ten szal, który już zaczęłam, już troszeczkę z niego zrobiłam, popatrzcie, robię włóczką, moherem Nona Woll. Tu mamy 30, ja już robiłam raz recenzję tych włóczek, bo już robiłam ten komin, o ile ci z Was, którzy już widzieli, jak robić ten komin z tymi warkoczami po bokach, to znają recenzję tej włóczki. Tu jest 30% moheru, 30% akrylu i 40% poliamid. 300 metrów na 50 gram. Grubość druta 2 do 3 mm. Ja robię, ponieważ chcę to luźno mieć, ten wzór, ten szal ma być bardzo luźny, więc robię to czwórkami. Ten szal jest u mnie robiony czwórkami. Ja na drucie tutaj mam 50 oczek nabranych. Jeżeli będziecie robili <clears throat> podobną do tego włóczką, podobnym do tego moherem i takimi samymi grubymi drutami, to już Wam mówię, tu jest, tak jak powiedziałam, razem z oczkami brzegowymi mam 50 oczek i bez naciągania tego mam około 20 cm. 20 cm szerokości. Długość oczywiście zależy od Was, ile chcecie, jaki on ma być długi ten szal. I <clears throat> popatrzcie, ja jeszcze, to jest bardzo wydajna ta włóczka, jeszcze mam bardzo dużo tutaj tego w tym kłębuszku i już troszeczkę zrobiłam. Pokażę Wam dzisiaj ten wzór inną włóczką, włóczką Baby Merino. Rozpoczęłam już tutaj jeden, dwa raporty w sumie, popatrzcie. My mamy tu, może na tym będzie najlepiej, jak pokażę tu na tym, bo jest trochę grubsze i jest ciemniejsze. Wziąłem teraz jaśniejsze podłoże, zrobiłam, żeby po prostu lepiej było to widać. Popatrzcie, tutaj po narzuceniu oczek, ja mam tu na drutach, mam 32 oczka. Po narzuceniu oczek robiłam pierwszy rząd, wszystkie oczka lewe. Zaraz Wam pokażę, jak najluźniej tylko potraficie, róbcie te rzędy, gdzie będą te oczka lewe. Następnie zrobiłam jedno oczko brzegowe i 5 oczek razem, pierwsza gwiazdeczka. Natomiast w kolejnym raporcie, jak zrobimy już ten raport pierwszy do końca, w kolejnym drugim raporcie rozpoczynałam dwoma oczkami tylko na gwiazdkę, następnie jedno oczko prawe i tutaj mam 5. Po prostu, żeby one były nie jedno nad drugim. Tutaj to może będzie trochę lepiej widoczne. Nie chciałam, żeby one były jedno nad drugim, tylko po prostu, żeby były takie po przekątnej robione. Zaraz Wam to wszystko wytłumaczę. Ja tutaj, tak jak powiedziałam, przerobiłam te dwa raporty na wysokość. One w sumie, ten wzór składa się z ośmiu rzędów. I popatrzcie, po narzuceniu ja mam 32 oczka, tak jak powiedziałam, na drutach. Już chyba bardziej nie możemy tego przybliżyć. I rozpoczynamy pierwsze okrążenie. Pierwsze okrążenie, tak jak powiedziałam, to są lewe oczka.
Lewe oczka, gdzie robimy je bardzo, ale to naprawdę bardzo luźno. Popatrzcie, pierwsze oczko zdejmujemy, to jest oczko brzegowe. Następnie robimy te oczka lewe. Wkuwamy się tu od spodu i przeciągamy. Wyciągamy tą włóczkę bardzo luźniutko. Popatrzcie, tu musi powstać takie długie, wydłużone oczko. I kolejne oczko lewe znowu wyciągamy. I tak do końca tego rzędu. To jest ten rząd po narzuceniu oczek. Pierwszy rząd to są oczka lewe, które bardzo wyciągamy. One muszą być bardzo wyciągnięte. Najlepiej ja to robię w ten sposób, że sobie tu przytrzymuję te lewe oczka, które już zrobiłam. Popatrzcie, w ten sposób wyciągam i tu je przytrzymuję, żeby one mi się już tam nie zmniejszyły. I znowu kolejne i znowu przytrzymuję. I następne i znowu przytrzymać. I tak do końca tego rzędu w ten sposób robimy, żeby te oczka lewe były bardzo długie. Ostatnie oczko w każdym jednym rzędzie jest u mnie oczkiem brzegowym, które przerabiam na lewo. Odwracamy naszą robótkę i rozpoczynamy drugi rząd. W drugim rzędzie rozpoczynamy go oczkiem brzegowym, które ja zdejmuję, nie przerabiam, a następnie spadło mi już z drutów i muszę to wyciągnąć. A następnie robimy 5 oczek razem. Popatrzcie, kolejnych 5 oczek, 2, 4, 5. Wbijamy się tu od lewej strony, pod przednią ściankę. Zobaczcie, pod tych 5 oczek wbijamy się prawym drutem. Przeciągamy włóczkę. Dlatego mieliśmy robić te oczka lewe bardzo luźno, ponieważ tu musimy przeciągnąć tą włóczkę 5 razy. Popatrzcie, jeden raz i teraz ta nić, to oczko, które tutaj powstało nam z tego przeciągnięcia, przenosimy na lewy drut, przerabiamy na prawo i zsuwamy. Zrobiliśmy jedno oczko. Kolejne oczko, znowu wbijamy się pod tych 5 oczek, wyciągamy włóczkę, kładziemy to oczko na lewym drucie <clears throat> i przerabiamy na prawo.
To jest troszeczkę takie na początku skubaniny takiej, ale to jest... Ja w tej chwili muszę się koncentrować, bo muszę patrzeć na to, co robię i muszę patrzeć na monitor, dlatego to u mnie tak powoli, ociążale wychodzi. Znowu trzeci raz przeciągamy włóczkę, kładziemy ją z powrotem na lewym drucie i przerabiamy to oczko, które tu położyliśmy, na prawo. Mamy, jak widzicie, są trzy oczka, które żeśmy teraz zrobili. Jeszcze dwa potrzebujemy. 2, 4, 5. I znowu przeciągamy włóczkę, kładziemy to oczko na lewym drucie i przerabiamy na prawo. Zsuwamy. Tych 5 oczek, popatrzcie, tych 5 oczek zostaje cały czas na naszym lewym drucie, a tutaj dorabiamy tych 5 oczek nowych. I ostatni raz wkuwamy się pod przednią ściankę, wyciągamy włóczkę, kładziemy to oczko z powrotem na lewym drucie i to jedno oczko, które teraz zrobiliśmy, przerabiamy na prawo. Popatrzcie, mamy 5 oczek. I tutaj też jest 5 oczek na tym lewym drucie. I te 5 oczek z lewego drutu po prostu zsuwamy. Zsuwamy i tu sobie troszeczkę poprawiamy, naciągamy i to wszystko. Kolejne oczko jest oczkiem prawym. To jest ta taka jakby przerwa pomiędzy tymi gwiazdeczkami. <clears throat> Znowu mamy 5 oczek. Wbijamy się pod przednią ściankę, przeciągamy włóczkę. To oczko, które tutaj powstało z tych przeciągniętego, kładziemy na lewym drucie i przerabiamy na prawo, zsuwamy. Tych 5 oczek tutaj na tym lewym drucie musi zostać jeszcze. Drugie oczko robimy w ten sam sposób, popatrzcie. Przeciągamy włóczkę, kładziemy to oczko na lewym drucie, to jedno oczko, to pierwsze, które żeśmy zrobili, tu zostaje na tym prawym drucie. Przeciągamy i zsuwamy. Drugi raz to było, teraz trzeci raz. Zsuwamy. Pamiętajcie, żeby tych 5 oczek tutaj na tym lewym drucie cały czas tutaj jeszcze zostały. Mamy 3 oczka. Wbijamy się, przeciągamy włóczkę, kładziemy to oczko na lewym drucie, przerabiamy je na prawo i zsuwamy to jedno oczko. Już mamy 4. I jeszcze raz to samo.
Widzicie, to jest czasami jak zrobicie te lewe oczka za ciasno, to później będziecie mieli problemy z tym właśnie przeciągnięciem tych 5 oczek. Dlatego to jest ważne, żeby tamte oczka były luźno robione. I zsuwamy. Mamy 5 oczek na prawym drucie, które zrobiliśmy tutaj z tych 5. I teraz te 5 z tego lewego druta, po prostu drut wyciągamy, popatrzcie. I znowu robimy jedno oczko prawe i kolejnych 5 oczek. I tak robicie do końca rzędu. I przerabiacie. To jest naprawdę bardzo łatwy wzór. On tylko taki trudny się wydaje, ale jak już w to się wrobicie, można <laughs> powiedzieć, to później to bardzo szybko, bardzo łatwo się dzierga. Ja też na początku na kartce to w zeszycie moim miałam zapisane, ale w tej chwili to już można powiedzieć, robię to z głowy. Trzecie oczko, czwarte. Pamiętajcie tylko, żeby te rzędy, gdzie robicie te lewe oczka, żeby one naprawdę były bardzo luźno robione. I piąte oczko. I przerabiamy. Widzicie, znowu mamy 5 oczek na prawym drucie i tych 5 oczek tu z lewego drutu, tylko je zsuwamy. I znowu jedno prawe oczko. I tak powtarzamy to aż do końca rzędu. Robicie tyle razy, ile potrzebujecie na wasz dany projekt. Zobaczcie, zrobiłam moją ostatnią gwiazdeczkę i zostały mi na drucie tylko dwa oczka. Przedostatnie oczko przerabiam na prawo. Ostatnie oczko jest oczkiem brzegowym, które przerabiam na lewo. Przechodzimy teraz do trzeciego rzędu i w trzecim rzędzie i czwartym przerabiamy wszystkie oczka na prawo. One tutaj schodzą z drutu jako lewe oczka, ale my trzeci i czwarty rząd przerabiamy na prawo. A więc spotkamy się w rzędzie piątym. Jeszcze raz powtórzę, że trzeci i czwarty rząd przerabiamy samymi oczkami prawymi.
Piąty rząd. Piąty rząd przerabiamy identycznie jak pierwszy, to znaczy oczko brzegowe i robimy wszystkie oczka lewe bardzo luźno. Pamiętajcie, żeby je robić bardzo luźno. Wyciągamy. Nie bójcie się, że za dużo będzie, bo widzieliście, jak robimy z 5 oczek, musimy tam przeciągać, to czasami jest za mało miejsca. Przytrzymujcie sobie to kciukiem najlepiej, żeby Wam się te oczka, które naciągnęliście, tutaj nie zmniejszyły za mocno. I tak przerabiacie do końca rzędu. To jest rząd piąty, który przerabiamy identycznie jak rząd pierwszy, samymi luźnymi oczkami lewymi. W ten sposób przerabiamy do końca rząd piąty. Jesteśmy teraz w rzędzie szóstym i szósty, można powiedzieć, robimy identycznie tak jak drugi. Z tych pięciu oczek pięć oczek. Z tym tylko, że jeżeli chcecie, tak jak ja, żeby to było na przemian, te oczka te gwiazdeczki przechodziły, to robicie to w ten sposób, że pierwsze oczko zdejmujecie, następnie mamy dwa oczka, które przerobimy tak jak tych pięć oczek. To znaczy wkuwamy się pod te dwa oczka, przeciągamy włóczkę, nakładamy z powrotem to na lewy drut i z tego oczka robimy jedno oczko prawe. W ten sposób. Zsuwamy. I jeszcze raz to samo. Kładziemy z powrotem na lewym drucie i przerabiamy prawe oczko. Robimy z tego. I teraz dopiero te dwa oczka zsuwamy. Następnie robimy jedno oczko prawe i teraz to samo powtarzamy z pięcioma oczkami. Wbijamy się pod pięć oczek, przeciągamy włóczkę, wyciągamy jedno oczko, można powiedzieć. Kładziemy to oczko na lewym drucie i przerabiamy je na prawo. Zsuwamy. Jeszcze raz wkuwamy się pod tych pięć oczek, przeciągamy włóczkę, wyciągamy jedno oczko, kładziemy je na lewym drucie i przerabiamy na prawo. Zsuwamy. I to wszystko tak 5 razy musimy powtórzyć. I znowu. I to przerabiacie w ten sposób do końca tego rzędu, aż zostaną Wam na końcu Czekajcie, 3 oczka. Już Wam zaraz to pokażę. Jeszcze to jedno z Wami przerobię, później następne możecie sami przerabiać i spotkamy się przy końcu. To Wam pokażę jak. I teraz tych 5 oczek z lewego drutu po prostu tylko zsuwamy. Ja zawsze sobie tutaj to troszeczkę prostuję. Następnie robimy jedno oczko prawe i w ten sposób powtarzamy. Powtarzamy, po 5 oczek robimy z 5 oczek. Przerobiłam teraz ostatnie moich 5 oczek, zobaczcie, i zostały mi teraz na drucie tylko 4 oczka plus jedno brzegowe. A więc po tych 5, które tutaj zrobiłam z 5, przerabiam jedno oczko na prawo i teraz tu zostały na początku, widzieliście, zrobiliśmy 2 oczka i teraz zostały tutaj 3 oczka i